Siemano, z tej strony Prozu i dzisiaj lecimy z kolejnym odcinkiem przygód Sagara Malboro. Przeanalizowaliśmy sobie ze znajomymi, z którymi gramy rodzinkę Malboro. Ostatnie wydarzenia też sobie pogadaliśmy trochę na tawernie z innymi ludźmi, między innymi wyjaśniła się sprawa latarni yy, i wszystkie oskarżenia oczami mojej postaci, oczywiście, bo ja cały czas mówiłem oczami mojej postaci, yy, cofam, więc no hard feelings, gramy sobie dalej. Też widziałem, że dużo zmian nadeszło i naprawdę, naprawdę zaczyna się wszystko klarować ku lepszemu. I teraz uważajcie, ja mam nagrane prawie osiemdziesiąt godzin materiału, bo ja ciągle grałem dzień w dzień, yy, więc ja będę tylko sobie przeklikiwał materiały. Dzisiaj zobaczycie część odcinka i część przygód Sagara. Nie pokażę wam od razu wszystkiego, ale spodziewajcie się w kolejnych dniach powiedzmy jeszcze dwóch, trzech, czterech odcinków takich krótszych i będę się starał utrzymywać teraz to tempo, żebyście mieli faktycznie co trzy dni powiedzmy odcinek. Dobra, zaczynamy materiał od tego, że poszedłem do straży i gadałem chyba z Lambertem, z tego co pamiętam, o tym, że e, po raz kolejny potrzebujemy odsieczy przy tartaku. Wtedy jeszcze Sagar nie miał broni i przyznam szczerze, że zastępy naprawdę krwiopijców nam wlatywały pod chatę. E, I pamiętam, że jeszcze rozmawiałem o tym z Hogarem właśnie, że ja się tym zajmuję. Ja pamiętam, że odgrywaliśmy potem niszczenie i palenie dosłownie e, siedliska tych krwiopijców, bo pamiętam, że odegraliśmy to tak, że pod dachem, pod strzechą zalęgły się właśnie ich osobniki i całe gniazdo zostało spalone. Po wyczyszczeniu wzgórza pamiętam, że oddałem ścierwojada chyba Gottfriedowi, z tego co kojarzę, i odniosłem w ogóle mięso do Larysy, do zakładu, co było dosyć śmieszne, bo e, <laughs> ja jej to upuściłem i on zniknął, nie? Zapadł się w tekstury, więc w ogóle odegraliśmy, że go chyba zżeramy i, e, <laughs> i sprzątamy w ten sposób podłogę, więc to tak, dos, dość abstrakcyjna sytuacja, trochę w formie bardziej fan R P niżeli faktycznej sytuacji, która się wydarzyła, ale to tyle. I teraz tak, ja nie chcę wam też wszystkiego pokazywać, więc ja sobie będę przeklikiwał i na przykład jakieś polowania pomniejsze z Torwaldem raczej sobie odpuszczę, bo to też nie ma sensu, ale szedłem do jaskini, to jest ciekawe, szedłem do jaskini i spotkałem w krzaku właściwie przy jaskini e, gościa, który został powalony prawdopodobnie przez kretoszczury bądź ścierwojady. Tym gościem był Aswolf, czyli gość, którego wcześniej spotkaliśmy właśnie przy e, chacie myśliwych, bo on tam właściwie pracował u myśliwych, chyba dalej pracuje. No to wziąłem go na barana, polataliśmy z nim trochę, nie było ani oczywiście zielarzy, nie było ani alchemików, ani em, domu zdrowia, czy tam ani lecznicy nie było otwartej. Zaniosłem go do koszar, tam go zostawiłem. Finalnie przenieśliśmy go aż pod cech myśliwych, gdzie zajął się nim już osobiście Torwald z Gottfriedem, z tego co kojarzę. Dalej, Sagarowi było mało i powiem wam szczerze, że musiałem uratować jeszcze kilka osób, dlatego że wybiegłem południową bramą i ruszyłem za te namioty dla uchodźców i dosłownie na ścieżce napotkałem gościa, który leżał na glebie, no i drugiego typa, który nad nim stał, przegoniłem na całe szczęście, bo chciał go opieprzyć ze wszystkiego. I tym gościem, który był ranny, był Toros. I z Torosem się już teraz znamy trochę lepiej. Kawałek dalej dosłownie wpadłem na kobietę imieniem Trinity. E, ją również później spotkamy parę razy, ale wątek nie jest na razie chyba z nią aż tak ważny, więc lecimy dalej. Okej, tutaj rozpoczynamy wątek już rozmowy o ostrzu z Hogarem, czyli z naszym szefem de facto, ponieważ Sagar jest zatrudniony jako ochroniarz tartaku. I tych rozmów było naprawdę dużo, ja potem jeszcze rozmawiałem na ten temat z Vrimusem, naprawdę zalatałem się za tym mieczem no mnóstwo, mnóstwo godzin, ale tak, mamy ważny wątek, ponieważ Otis mocno pokłócił się z chłopakami. Przybliżę wam sytuację, bo nie pamiętam, jak to było dokładnie, ale oni mieli biec chyba na farmę zobaczyć, po czym chłopaki go zostawili. Emdal z Radiumem go zostawili, no i Otis poleciał sam, tam go ktoś prawie napadł. No a Otis odgrywa młodziaka, który jest trochę nierozgarnięty życiowo, jest takim dużym dzieciakiem, co często myślę, że widać w rozgrywce, bo on jest taki właśnie mm, nadgorliwy, taki wiecie, za bardzo ufa wszystkim i on bardzo akurat spoko to odgrywa. No i chłopaki się mocno pokłócili, nie? I teraz tak, ja wiedziałem, że będzie pogrzeb, no kogoś ważnego powiedzmy, nie? Więc zaproponowałem chłopakom, że rozmowę o tym wszystkim dokończymy na cmentarzu. Oni tam oczywiście się kłócili, rodzinna gadka, podszedł do nas jeszcze grabarz, po czym podszedł do nas chyba Florian, no i zaczął się cały pogrzeb. I był to nie byle jaki pogrzeb, bo był to pogrzeb Aventisa, z tego co sobie przypominam. Oczywiście cały pogrzeb wybębniliśmy, od, odstaliśmy swoje, e, cały czas odwracając się za siebie, żeby nikt nas nie opierdolił z kieszeni, no bo wiadomo, że to jeszcze był etap, kiedy kradzież była powszechna na serwerze. E, Przeczekaliśmy dosłownie do końca, ja tam podszedłem, e, rzuciłem chyba kwiat serafisu i zamkniętą butelczynę z piwem, bo pamiętam, że wcześniej kupowałem piwo jeszcze u Amicji w karczmie, tak, to był, był, no to jest stary odcinek. I zostawiłem to na grobie, poczekałem, aż wszyscy odejdą, po czym podlazłem i zabrałem swoje piwo, szepcząc do Otisa, że to tylko pozory, bo powiedzmy, że Sagar bezpośrednio nie był w to, w tę całą sytuację upierdzielony, ale dowiedziałem się w postaci, jak do tego wszystkiego doszło, więc, więc nie chciałem nagle zgrywać, że jakby mocno mnie to rusza, ale też nie chciałem, żeby wszyscy pomyśleli, że jakkolwiek mogłem być z tym powiązany. Stąd mówię, że pozory to piwko, które potem sobie zabrałem. Tutaj zaczęły się już poszukiwania stroju dla Otisa, ponieważ ym, odgrywaliśmy, że Otisowi jest zajebiście zimno. Ja mówię, no to jest młodszy brat, my mamy w K P też, znaczy jeszcze nie mamy napisanego K P, ale już pomału do tego dążymy. E, między innymi fakt, że e, no Sagar z Otisem byli bardzo blisko, więc ja tutaj też w rozgrywce staram się m, tego młodego prowadzić za rękę. Zabrałem go bezpośrednio do Randolfa, gdzie spotkaliśmy Bailena, ale potem już faktycznie następnego dnia, czy po paru godzinach spotkaliśmy faktycznego Randolfa, czyli właściciela cechu e, oczywiście, że krawców. No i pogadaliśmy sobie z nim bezpośrednio, on potem kazał nam poczekać delikatnie. Tam w środku było naprawdę no, strasznie dużo ludzi, tam był młyn. I ja też powiedziałem mu wprost, w sensie Sagar mu powiedział, że na spokojnie wrócimy, jak się mniej tłocznie zrobi. E, I wyszliśmy tak trochę bez słowa z tego zakładu. Po prostu tyle, nie? Jakby on za nami nie wołał ani nic, powiedział, że oczywiście i tyle. Potem mieliśmy krótką pogawędkę z Geirem i z Henge, z dwoma alchemikami, których no już długo nie widziałem i nie wiem, czy chłopaki są martwi, czy nie są martwi, ale no długo ich nie widziałem. I z Nienarem będzie naprawdę bardzo, bardzo fajny wątek w przyszłości, ale na razie wam nic nie spoileruję. Kolejny dzień, wracamy po raz kolejny do zakładu Randolfa, gdzie zderzamy się z drzwiami. Tam nas oczywiście Bejlem wita i odprawia nas z kwitem. Wracamy po raz kolejny i już wpadamy faktycznie na Randolfa. Tylko tak jak mówię, no w środku jest naprawdę młyn, jest mega dużo ludzi, ludzie w środku, co chwilę nowi przychodzą, my tam się Opieramy o kąty i tak trochę już nawet chyba zagaiłem Randolphowi, że myślałem, że jednak jako przyjaciele się troszeczkę inaczej będzie z nami obchodził. Z tym, że no Sagar nie jest głupi i mimo, że ma małą inteligencję, to jak na przeciętnego gościa, który potrafi e, komuś walnąć w łeb, no to ogarnia, nie? Więc po prostu postaliśmy tyle, ile trzeba, powiedziałem tylko chodź młody. E, w każdym razie bez słowa minęliśmy Randolpha i wyszliśmy. Po prostu bez jakiegoś większego, wiecie, bez jakichś większych akcji. No bo stwierdziliśmy, że skoro nie jesteśmy tam mile widziani i faktycznie sporo jest tam ludzi, no to, no to, to, to walić, nie? Przyjdziemy kiedy indziej. Potem wpadliśmy oczywiście na Bana, z którym właśnie to Otis miał bardzo mocny kontakt. Ogólnie Otis miał bardzo mocny kontakt zarówno z Nienarem, jak i z Banem i z nimi będą ciekawe wątki później, ale na razie nie chcę wam ich zdradzać. Nastała noc i staliśmy sobie przy ujściu do portu, tam niedaleko lecznicy, przy powiedzmy toalecie, która potem została spalona, przy oczywiście zakładzie łuczarskim. I z dachu skoczyła na nas kobieta o zielonych włosach. Przywitała się i uciekła. Potem staliśmy, rozmawialiśmy i ja mam taki tik na Sagarze, że się przeglądam przez ramię, no bo ja nie byłem nigdy złodziejem na tej postaci, ale uciekając z Mora Sul w naszej historii trafiliśmy do Mensali. Tam akurat mieliśmy bardzo dużo wątków, każdy robił swoje, między innymi na przykład Emdal zarabiał na nas, ścinając drzewo, no Otis y, był taką duszą artystyczną, stąd rzeźbił sobie figurki i tak dalej. Radium się uganiał za kobietami y, i prowadził tam swoje wątki, y, powiedzmy, że miłostkowe też, a Sagar był takim gościem, który raczej się szlajał po ulicach, no i wątki rozwiązywał siłą. Wiecie jak jest, często był jakby często był jeden na kilku, więc był w plecy, jeżeli chodzi o liczebność, często był osaczany, często był okradany i też wyrobił sobie w ten sposób szarmanckość u kobiet, no bo jedyne osoby, które mu pomagały, kiedy go zbierali z ulicy, to były często barmanki, jakieś jacyś kupcy w postaci właśnie kobiet stojących przy straganach, sprzedających jabłka, tego typu rzeczy, nie? Więc wyrobiłem sobie z biegiem lat nawyk tego, że się obracam przez ramię i możecie to zauważyć w mojej grze, że ja się nie obracam, nie kręcę całą postacią, tylko raczej obracam się przez ramię lewo-prawo. No i odwracając się tak przez ramię, zobaczyłem, że ta zielonowłosa kobieta nas podgląda. Poleciałem za nią aż do karczmy i powiedziałem, że czego ode mnie chcesz. E, no, coś tam się, nie wiem, pytanie chyba o moje włosy, czy coś takiego, że jak ja tak układam włosy, więc olałem to, wyszedłem poza karczmę i powiedziałem Otisowi, żeby poczekać. Stanąłem na rogu i oczywiście po raz kolejny przylazła za nami i schowała się za tablicą ogłoszeń. Chciałem zabrać ją na spacer, tak to nazwijmy, na molo, ale się nie zgodziła, ona, że tam, tam padło pytanie chyba dosłownie, co jeśli się nie zgodzę? Ja mówię, nie, to nie. Podeszła, walnęła mnie w mordę, z tego co pamiętam. No to ruszyliśmy za nią, goniliśmy ją naprawdę długo, do tego stopnia, że przy porcie, tam gdzie jest wzgórze, chyba ktoś ją zepchnął z wzgórza na port, albo tam na porcie jej wpieprzyli, nie pamiętam dokładnie jak to było. E, no trochę się poirytowaliśmy, wzięliśmy ją na chama, na barana, zanieśliśmy ją do miasta, próbowaliśmy ją sprzedać po prostu, tak na głupa, próbowaliśmy ją sprzedać. E, potem po raz kolejny wstała chyba raz czy dwa razy i walnęła nam już, nie pamiętam czy to był nóż, czy to były dalej pięści, ale wiem, że się już y, Sagar zdenerwował i walnął jej. Pamiętam, że wtedy się już Sagar zdenerwował i chyba walnął ją dosłownie w twarz, nawet napisałem, że chyba daje kobiecie z pięści w gębę, jakoś tak, nie pamiętam dokładnie. I nie był taki wybitny rzut, bo tam chyba, nie wiem, czternaście, miał już trzydzieści parę siły. W każdym razie Powiedzieliśmy parę słów za dużo i wyszliśmy. No i na wyjściu jeszcze mieliśmy wątek z panienką Evelyn, której trochę w emocjach Sagar powiedział, że chyba zabił kobietę. <laughs> Na szczęście, no, yy, znaliśmy się i jakoś tak sobie porozmawialiśmy na spokojnie, więc e, temat ucichł i zostało to wytłumaczone jednak z dwie strony, że to była kwestia emocji. I dobrze, bo e, Evelyn w tamtym momencie umawiała się z porucznikiem Dornem, co mogłoby świadczyć o tym, że mielibyśmy mocno, mocno, mocno przesrane, jeżeli to by wyszło i faktycznie zostałoby rzucone oskarżenie, jakobym ja kogoś zabił, nie? Dobra, lecimy dalej. Dobra, potem był wątek taki, że Hogar zaczął mi mówić o tym, że Raik szlają się z jakimiś typami i yy, coś tam kombinowali przy pieńku. Z tego co wiem, to oni poza grą sobie robili zdjęcia i tak dalej i odgrywali, że ich tam nie ma, więc no dziwne, ale Hogar jako szef się wkurwił i tam no, on odegrał tak, że latało powiedzmy ośmiu dziesięciu chłopa, którzy skakali nam po budynkach, kręcili się wokół pieńków i generalnie robili rozpierdol, więc co ja zrobiłem? No, na jego zlecenie powiedzmy, no bo Sagar jakby jest jego ochroniarzem, poleciałem ich podsłuchiwać. Usiadłem sobie za, yy, za namiotem, gdzie stali i podsłuchiwałem sobie. No jakiś chłop tam do mnie podszedł i jeszcze do mnie właśnie mówił, że jestem podsłuchiwaczem. No to nam wprost mu powiedziałem, że chuj mnie wasze rozmowy obchodzą i odpoczywam sobie, a namioty zostawiliście, nie? I on tam pamiętam, że powiedział, że chyba takie spory się rozwiązuje tylko w jeden sposób, toporkiem. No to wiecie, jaki jest Sagar, nie? No Sagar jest taki, że no on nie daje sobie dmuchać, więc po prostu podszedłem do niego twarzą w twarz. E, nie pamiętam dokładnie, ale coś tam rzuciłem, że... Co, coś rzuciłem na zasadzie, że uważaj komu grozisz, czy coś takiego, czy uważaj komuś się, czy zważaj komu się wygrażasz, coś, coś takiego, wiecie, jakoś bez, bez żadnych tam emocji. I oni po prostu się zwinęli, odeszli. Jeszcze Raik tam wspomniał, że ja pracuję dla szefa Drwali. E, I Raik mnie prosił tutaj, żebym gadał z Hogarem. I powiem wam, że to był taki wątek na zasadzie, że ja wiedziałem, że oni coś kombinują. Wiedziałem, że muszę trzymać obydwu, więc Hogarowi powiedziałem, że... Więc powiedziałem zarówno Hogarowi, jak i Raikowi to, co chciałem, żeby usłyszeli, nie? Trochę chciałem na dwa ognie grać, żeby ani Raik nie czuł, że jestem jego wrogiem, bo tak nie było, ani żeby Hogar nie czuł, że go wystawiam dla Raika, no bo też tak nie było, nie? Byłem takim neutralnym gościem, który będzie dbał o dobro interesów i też nie chciał sobie robić tak naprawdę wrogów dookoła, ale po tej całej aferze i po tym, że gościu mi się wygrażał, też po strojach, które mniej więcej starałem się zapamiętać, gdzieś Sagarowi pomału w głowie zaczęło się tlić, jakoby to może byli kazańcy. Na razie zero potwierdzeń, zero niczego, więc taka tylko luźna dygresja. Potem było parę rozmów, których wam nie będę przytaczał, bo nic nie wniosły, poza jakimiś tam paroma flaszkami, e, jakąś grzybówką, którą potem pewnie wykorzystałem w jakimś handlu, e, żeby zyskać od kogoś zaufanie, jakąś małą wyprawą na farmę Olbuna po oczywiście, że zioła, takie wiecie, podstawowe rzeczy. Potem w lesie spotkałem dwóch Garetów, jednego strażnika i oczywiście Gareta Rybaka, pozdrawiam cię benshi. I ja pamiętam, że wtedy się wkurwiałem mocno, że straż zaczęła mnie już odprawiać z kwitem, jeżeli chodzi o e, czyszczenie tych bestii z wzgórza. Tym bardziej, że już się pomału starałem w tamtym momencie o pozwolenie na broń. I też od razu sprostuję, bo nie wiem, czy potem będę o tym pamiętał. Ja pamiętam, że w tym materiale, w którym trochę wylałem żali oczami mojej postaci, ja też nie, nie rozumiem trochę, czemu się na mnie wkurzaliście jako gracze, bo to bardziej było w postaci, nie? Że Sagara wkurwia cała sytuacja. Ja też nie wiedziałem, jakie tam były zależności między latarnią a miastem i tak dalej, no bo ja, ja się tym nie interesuję, nie czytam Discordów, nie, nie, nie wchodzę w wasze organizacje, no bo no i mam czas tylko na to, żeby wejść do gry i wczuwać się w moją postać, ale zostało to wszystko wyjaśnione już na karczmie, więc myślę, że jest spoko. Zresztą tam te wszystkie oszczerstwa cofnąłem, więc no hard feelings, mam nadzieję, że żadnej spiny nie ma. Też te wszystkie rzeczy, które mówiłem, że jestem jakimś tam zabójcą na zlecenie i tak dalej, to był bejcik. Oczywiście, że Sagar trochę rzeczy odjebał, ale no bez przesady, nie, nie łapałem ludzi randomowo i nie, nie napadałem ich, więc wszyscy, którzy do mnie podeszli, zrobili mocne M G i no mam z was bekę po prostu. <laughs> Lecimy dalej. Oczywiście tego pozwolenia na razie nie dostałem i nie otrzymałem nawet zniżki. E, poleciałem sobie trochę poza miasto i na polanie spotkałem dwóch podejrzanych typów. Nawet nie wiem, czy ten jeden typ to nie był sam Sirus we własnej osobie. Nie chcę ściemniać teraz, ale może tak być. Nie przyjrzałem się twarzy. W każdym razie, no oczywiście powiedziałem, że nie szukam zwady, czy tam nie szukam problemów i zacząłem biec po prostu, zacząłem spierdalać, bo widziałem, że gościu ma miecz dwuręczny. Ja się jednak zapuściłem trochę na polanę i dobrze zrobiłem, bo jak się odwróciłem za siebie, to biegł za mną z ostrzem. Więc to był etap jeszcze, kiedy się nie dało wyjść z miasta, faktycznie, realnie nie dało się. Potem ten wątek się rozwinie i urwie w dość ciekawym momencie. Dobra, potem mieliśmy wątki pod tartakiem. Po raz kolejny powrót pod ym, koszary, żeby załatwić sobie strażników do pomocy. Tam wpadłem na Rajka, z którym gadałem i tak jak mówię, no Rajkowi mówiłem, że z Hogarem jestem ustawiony, że wszystko jest w porządku, wszystko jest w porządku, że on będzie chciał, żebym on wrócił. Hogarowi mówiłem, że tak, że Rajk mi nic nie mówi generalnie, że wszystko w porządku, bo tak jak mówię, no nie chciałem ani jednego, ani drugiego kontaktu tracić. Yy, po prostu chciałem utrzymywać obie, jakby obie strony w jakichś neutralnych relacjach, żeby nie mieć przypału, nie? Bo Sagar to jednak cwaniak. Dobra, wróciłem do koszary i powiedziałem, że jest potrzebna pomoc pod tartakiem, yy, że oczywiście jako ochroniarzowi pozwolenia na broń nie wydadzą, bo mnie oczywiście nie stać, nie? Ja tam też mówiłem, że na tym etapie już się Hogar za mną wstawiał, bo byłem z nim wcześniej w koszarach, ale no nikt tego nie zapisywał, nie miałem też oficjalnego listu. I też potem się dowiedziałem bezpośrednio od Mausa, że gdybym miał jakby list polecający, to prawdopodobnie dostałbym tę zniżkę, ale no nie udało się, wiecie, w postaci to nawet fajniej, bo Sagar sobie na wszystko zapracował i wyrabia sobie taką niepohamowaną też trochę złość do całego systemu tutaj prawa i tego, jak, jak to miasto jest, wiecie, postrzegane przez obywateli i to jest zajebiste, bo mogą wyjść z tego bardzo, bardzo ciekawe wątki w przyszłości. Dobra, teraz sobie skipniemy sporo, bo nic się nie działo za bardzo. Siedzę sobie w karczmie i siada do mnie. I dosiada się do mnie pewien ciekawy gość. A tym gościem jest Matthäus Ratte, który oczywiście, że jest bardzo zręcznym <laughs> i charakterystycznym gościem, który, no powiedzmy, że czepia się wielu ciekawych zajęć, tak to nazwę. Z Matthäusem sobie trochę pogadaliśmy, nie będę mówił, że nie. Dosiada się do nas po chwili Flar, który będzie niesamowicie ważną rolę dla Sagara i jego braci pełnił w przyszłości, ponieważ Flar jest kartografem, natomiast my sobie pogadaliśmy, posiedzieliśmy, parę wątków żeśmy poruszyli, ale Flar w przyszłości zatrudni się u kowala, u cechu kowalskiego i to będzie naprawdę, naprawdę, naprawdę potężna postać.
W życiu braci Malboro, tym bardziej, że będziemy mieli fajny deal, o którym w przyszłości. Dalej staję sobie pod rzezią, podchodzi do mnie Janusz Wróbel, pytając o zajęcia, więc ja mu mówię, że jestem w takim miejscu, że raczej się za zajęciami już nie rozglądam i nie muszę. To była taka krótka rozmowa, krótka dygresja, zanim przyszedł do nas Koralos i tyle. Po raz kolejny wracam do koszar, mówię o tych oczywiście bestiach i tak dalej, więc się po prostu pytam, jak wygląda sytuacja z pozwoleniem na broń, z obywatelstwem, ze wszystkim. Wymienili nam kwoty, ja w tamtym etapie nie miałem totalnie pieniędzy, więc no pff, oczywiście no pękła mi głowa, poleciałem bezpośrednio pod Kowala, tam porozmawiałem z niejakim Verimusem. Od samego Verimusa dowiadujemy się bezpośrednio, że on będzie właścicielem, właściwie jest już właścicielem Kowala i jest y, przedstawicielem rzemieślników, z tego co pamiętam, chyba jakoś tak to było, i że będziemy mogli liczyć na specjalne traktowanie. I to specjalne traktowanie wyjdzie mocno w przyszłości. W międzyczasie pamiętam, że były zadymy, bo spotykaliśmy Hengę, Gera i Ailarda wielokrotnie e, i często, często, gęsto gdzieś tam były krzyki, były oczywiście wyzwiska i tak dalej. Oczywiście Ger i Henge mieli taki styl bycia, więc nie możemy być nawet na to źli ani nic. E, nawet <laughs> pamiętam, że się śmialiśmy, żeby się nie zmieniali, że oni są wyjątkowo charakterystyczni. No potem wyszło trochę więcej, niżeli nam się wydawało. I teraz tak, to jest dosyć ważny moment, bo z Sagarkiem już żeśmy sobie latali trochę i zauważyliśmy, że, i zauważyliśmy, że w latarni morskiej zostały wstawione drzwi. To będzie dosyć bardzo, bardzo, bardzo ważny motyw później. Na chwilę obecną po prostu zauważyliśmy, że tak jest i nic poza tym. Dowiedzieliśmy się, że w karczmie jest nowy właściciel, a właściwie osoba chyba odpowiedzialna za całość. Jest nią Waldemar, z tego co pamiętam. Często stoi za ladą, prawdopodobnie jest tylko karczmarzem, ale jeżeli jest karczma twoja, to faktycznie mówię to w ten sposób. Często były nam przez niego proponowane e, jakieś racje żywnościowe, jakieś gulasze, potrawki, tego typu rzeczy, więc będziemy tam później wpadali. Potem oczywiście poleciałem do Hogara, porozmawialiśmy sobie o Raiku, porozmawialiśmy sobie o sytuacji w Tartaku, ponieważ już wtedy, w tamtym momencie pozbyłem się gniazda tych krwiopijców, em, co było bardzo ważne, bo one no, strasznie napastowały naszych przy robocie. To było wszystko odegrane w I C, więc fajnie, fajnie udało się tego pozbyć. Bardzo przyjemny wątek. E, dostałem za to dwadzieścia pięć sztuk złota i flachę cydru i to była teraz moja tygodniówka, którą będę dostawał. No parę razy zdarzyło się, że jeszcze od Hogara dostałem taki hajs. Porozmawialiśmy, ja tam mówiłem, że jestem już prawie pod setkę złota ustawiony. E, on obiecał mi, że mi dołoży oczywiście jeszcze i starałem się powolutku załatwiać sobie oręż. Wychodząc jeszcze zagaił do mnie Ger, żebyśmy walnęli sobie po pyskach, ponieważ była to jego gra, e, no, która polegała po prostu na tym, że masz sobie dać w mordę, ten, który ustoi, to wygrywa. Udało mi się wygrać z Gerem i miałem u niego zapewnioną flachę cydru, którą w przyszłości odebrałem po którymś tam spotkaniu właśnie z, e, z przyjaciółmi. Zapadła noc i razem z Otisem, czyli najmłodszym bratem, rozmawialiśmy sobie na temat Kowala i tego, że chce nabyć ostrze. E, I tak się składało, że no, gość, który stał obok, powiedział, że Kowal jest niczego sobie, że jest e, faktycznie dobry i wywnioskowałem, że to jest właśnie Kowal. Po tym jak wyglądał, jaki miał strój, jaki miał miecz przy pasie, no wywnioskowałem, że jest albo wysoko postawionym urzędnikiem, albo właśnie Kowalem. Ehm, pamiętam, że odegraliśmy sobie rzut i no był to admin oczywiście i powiedział, żeby nie, nie było mi głupio to ustalić, że ma osiemdziesiąt siły. I alleluja, bo to było tak ciekawe w postaci, bo ja oczywiście miałem na, na ten moment już trzydzieści sześć siły na Sagarze i miałem dobry rzut stosunkowo, bo wyrzuciłem dwadzieścia osiem U w kowal, czy jakby go nie nazwać, ja go nazwałem kowalem po prostu, bo uznałem, że jest tak cholernie silny, że jest raczej, raczej powiązany właśnie z kowalstwem. Na osiemdziesiąt siły wyrzucił trzydzieści pięć, więc de facto miał mocniejszy uścisk od mojego, ale na Sagarze to nie zrobiło wrażenia i to jest zajebiście ważne w mojej postaci, bo ja odgrywam Sagarem, że on często porównuje sobie, no wiecie jak to jest, porównywanie sobie długości penisa tak zwane, nie? Czyli wiecie, ja za każdym razem ściskam, rzucam na tę siłę, żeby sprawdzać, od kogo jestem potencjalnie silniejszy. To jest pierdoła, ktoś powie, że to jest głupie, ale dla mojej postaci jest to strasznie ważne, żeby sobie, wiecie, łechtać ego. I tutaj sobie troszeczkę połechtałem ego, bo mówię, poczułem, że jest zajebiście silny ten uścisk, ale nie było to aż takie, powiedzmy, mm, no wiecie, wiecie o co chodzi, nie? Nie, nie oderwało mi łapy, bo jakby rzucił z siedemdziesiąt pięć, to nie wiem, no zwichnąłby mi łapę. E, pamiętam, że odegraliśmy sobie jeszcze szybko tylko moment z tym, że <laughs> jest dziurawy most, bo faktycznie ludzie tam się gliczowali i spadali do rzeczki. Nawet chyba było odegrane, że mostek trzeszczy potężnie, więc tam... Więc potem Verimusowi pamiętam, że wspominałem o tym, że przydałoby się wymienić właśnie dechy w pomoście koło tartaku. Potem poznaliśmy niejakiego Krafta i pamiętam, że mieliśmy z nim rozmowę na temat tego, że mają otwierać cech y, rybacki i będą pobierać opłaty chyba za łowienie, coś takiego. E, no, pewnie ściemniał, więc po prostu spławiłem go z kwitem i tyle. I kiedy wyszedłem z tego cholernego pomostu, widziałem, że leży powalony, bo uciekał od straży i był tam Ksug chyba, był właśnie Roan z tego co pamiętam. Nie wiem, czy nie Florian czasem. Tak mi się wydaje, że tak mogło być. No i zbierali go z podłogi, nie? Potem wychodząc już z miasta, szedłem do tartaku, miałem już się kłaść, miałem chyba już się kłaść spać, bo to było dosyć późno. Eee, trafił na mnie zakapturzony gość. Jakiś wysoki, widać ewidentnie wojownik. Nie wiem, jaką oni rolę sprawują w mieście, ale no wiem, że są na pewno zajebiście silni. E, I poprosił mnie o pomoc w polowaniu, więc ja powiedziałem, że to ja polecę po braci. Tak się składało, że tylko w tartaku zostałem Otisa. Odegraliśmy, że bracia śpią, po prostu Otis był online, więc wziąłem Otisa i poleciliśmy na wyprawę życia, na której, no powiedzmy, że ów wojownik upolował parę polnych bestii. My tam odegraliśmy, że ja chciałem jakby popodnosić te bestie, no ale oczywiście nie, nie ma z nich żadnego dropu, więc odegraliśmy tylko, że, um, że zwalamy ją z drogi. Ja tam oczywiście miałem znowu bardzo ładne rzuty na siłę, więc e, bez problemu żeśmy je odepchnęli z drogi. Trochę polowań, trochę dowiedzieliśmy się na temat samego człowieka i że był to... Za diabła nie pamiętam teraz imienia, ale pamiętam, że prowadził on szturm pod Fering, z tego co pamiętam, więc yy, no, był to na pewno zajebiście wielki wojownik, możemy się domyślić. Mm, I też z takim szacunkiem go y, traktowałem jakby Sagarem, no bo on miał pięćdziesiąt parę wiosen z tego co tam mówił. E, I też wiecie o co chodzi. W oczach Sagara w tym świecie pełnym brutalności, nienawiści, śmierci dookoła wojen, posiadanie pięćdziesięciu paru lat na karku i bycie wojownikiem przez większość swojego życia to jest nie lada osiągnięcie. To jest trochę tak, jakbyście spotkali e, w czasach Nordów, powiedzmy, starego wikinga. To znaczy, że ten skurwysyn musiał zabić w swoim życiu, nie wiem, ze stu wojów co najmniej, nie? Bo oni przez całe życie walczyli, więc jak ktoś dożywał starości, to nie znaczy, że siedział w chacie, tylko znaczy, że prawdopodobnie Był na kilkudziesięciu wojnach i z każdej wrócił. I to jest porąbane. Odprowadziliśmy ścierwojady pod cech myśliwski dla Torwalda, ponieważ z nim miałem już bardzo dobre kontakty. Tam dostaliśmy zapłatę, dosłownie parę dziesiąt monet, ale to było bardzo fajne w R P, więc mi się to niesamowicie podobało. Ciekawy wątek. Ja oczywiście podzieliłem się monetami i z Kat, i z Otisem, więc tam wyszło po osiem chyba na głowę. I tak, potem przyszedł Torwald po te bestie, odegraliśmy, że on je oczywiście odebrał, mimo że no truchła zniknęły. To był to taki podarek, za który już pieniędzy nie wzięliśmy w ten sposób. Potem był ciekawy wątek, bo z tego co wiem, to Faust został, nazwijmy to wygnany, dobra? Tak to nazwę, Faust został wygnany i lecznica została przejęta przez kogoś innego, między innymi przez A I. A I bądź A I, która nie mówi. Ona wszystko odgrywa y, migami, powiedzmy gestykulacją. Ciekawa postać. Chciałem tam sprzedać rośliny, ale dostałem jakieś w sumie parę monet chyba za dwadzieścia roślin, więc to olałem. Poleciałem do alchemików, e, gdzie pamiętam, że rozmówiłem się z Gerem na temat chyba flaszki. No i oczywiście dowiedziałem się też w karczmie, że między innymi mają bardzo dobrą potrawkę czy pieczeń, na którą potem zabrałem chłopaków. Potem, jako że Sagar to szczwany lis, zabrałem e, zarówno jabola, jak i grzybówkę, którą dostałem wcześniej od Evelyn, z tego co pamiętam. I sprzedałem te flaszki Larysie za dość fajne pieniądze, a zbierałem grosz do grosza właśnie na ostrze. No i potem co? Oczywiście był, był motyw już z Archonem, który był ochroniarzem w cechu kowalskim. E, była rozmowa jeszcze z Banem, była rozmowa z kilkoma innymi osobami. Ban mnie wtedy próbował zaciągać w dość dziwne miejsca, bo on próbował, żebym płynął z nim na tę wyspę za portem, próbował mnie zaciągać w jakieś jaskinie kretoszczurów. Oczywiście nie miał pewnie złych intencji, ale Sagar jest do tego stopnia poschizowany i on ma, wiecie, swoje paranoje, że no raczej uważał, że chce go wpierdolić w jakieś maliny e, i nigdy z nim nie szedł. Do tego stopnia nawet, że pamiętam, że mówiłem o tym Hogarowi, że ten Ban wydaje się być lekko śliski, bo Sagar wyczuł w nim coś dziwnego, nie? Takiego, wiecie, że on jakieś takie lewe interesy może prowadzić. Potem w mieście wpadliśmy na Torosa, który miał już pancerz i z tego co pamiętam nie lada łuk bądź kuszę. I byłem mocno zdziwiony, bo mówię, kurwa, to jest ten sam gość, którego dwa czy trzy razy zbierałem z podłogi. No, okazało się, że tak. E, co dalej? Zabrałem braci na umówioną wcześniej pieczeń do karczmy. Niestety nikogo nie zastaliśmy. No, karczma przez długi czas była wtedy pusta, niestety, więc yy, zostawiliśmy to w spokoju. Poszliśmy sobie do koszar, potem połaziliśmy trochę po mieście oczywiście, wypiliśmy sobie jakiś cydr, żeby się lekko nachlać. Nawet chyba pamiętam, że był wątek, że nikt nas nie chciał, czekajcie, nikt nas nie chciał obsłużyć, ja to znajdę. Poszliśmy sobie do Gera, z tego co pamiętam, ja od niego wtedy odebrałem tą flaszkę, którą em, obiecał mi za to, że dałem mu wtedy wpysk. A, no i tak, i poszliśmy sobie do karczmy i stwierdziłem, że kurwa, co ja się będę. Wskoczyłem za ladę, wyjąłem kielichy, umyłem je w tym tam, w tej baryle z wodą, postawiłem chłopakom kielichy, nalałem im wszystkim jabola i wypiliśmy sobie jak gdyby nigdy nic, tańczyliśmy sobie w karczmie i świetnie się bawiliśmy. Po prostu Sagarek Marlboro stał się na parę chwil <laughs> bezczelnie karczmarzem, no bo jak nie ma kogoś, kto może nam polać, to polej sobie sam. Potem Verimus wpuścił mnie wprost do kuźni, gdzie wymarzyłem sobie, no, genialne ostrze. Ja pamiętam, że szukałem długo i chciałem ostrze Barona, dwuręczny miecz trzydzieści pięć czterdzieści pięć, na który od tego momentu zaczniemy srogo i potężnie zbierać. Potem Ban po raz kolejny próbował nas zaciągnąć na tę wyspę i odmówiliśmy mu, no bo mówię, no cholera, nie będę przecież w ubraniach wskakiwał do wody, no co za gość, nie? Poszliśmy sobie na dolne pomosty i na dolnych pomostach wypłynął z wody Henge i Ger. A Ban mówił nam, że ktoś go napadł wcześniej. Dwie osoby go napadły i skoczyły do wody i po opisie ich ubrań zgadzałoby się. Poszliśmy do Bana, oczywiście powiedzieliśmy mu o całej sytuacji e, i nie miał pewności, ale powiedział, że jest to zbyt zbieżne, żeby to był przypadek, nie? Więc mieliśmy z tyłu podejrzenia, że alchemicy mogą coś na lewo kombinować. Ba, mieliśmy małe podejrzenia, no chłopaki wpadli, po prostu na nas wpadli bezczelnie, no wymówkę mieli bardzo słabą. E, mieliśmy małe podejrzenia, jakoby, no byli, wiecie, raczej umorucani w czymś nie do końca czystym, nie? Potem Ger pochwalił nam się swoim kapeluszem pirata, swoim nowym mieczem, nowym ubraniem, bo kupił pancerz i stanęliśmy sobie w takim kółku. Jednogłośnie tam było nas chyba z dziesięciu. Wstępnie zaczęliśmy rozmawiać o losach tego miasta, o tym, że za wszystko tu trzeba płacić, że niedługo to za użycie kibla będzie trzeba płacić i pomału zaczęła się szala goryczy przelewać w nas jako w ludziach, jako oczywiście w obywatelach i to będzie eskalowało później w przyszłości. To jest bardzo, bardzo, bardzo ważny wątek, który się rozwinie, to wam mogę obiecać. I myślę, że możemy na tym etapie skończyć sobie dzisiejszy odcinek. Tego było dużo więcej, to jest dopiero jedna piąta wszystkich nagrań, jakie mam, więc w tym momencie urywam wam temat i możecie się spodziewać w kolejnych odcinkach rozwoju Sagara Malboro, nabycia ostrzy, kradzieży, rubieży, napaści, naprawdę zleceń na morderstwa, bo troszkę jednak tego było, czy ja to wykonałem, czy nie, dowiecie się w kolejnych odcinkach, polowań, kurczę, pogoni za złodziejami, rozprawy sądowej, spalenia na stosie, naprawdę było jeszcze mnóstwo wątków, więc obserwujcie i czekajcie na kolejne materiały. Na dzisiaj to wszystko z mojej strony, więc widzimy się już niedługo w kolejnych materiałach. Trzymajcie się i starajcie się nie wchodzić Sagarowi Malboro w drogę, bo jest on nie do końca zrównoważonym gościem. Cześć!